Witam Was wszystkich serdecznie, ja jestem Łukasz Monster, a ta produkcja Survival Horror to Amnesia The Dark Descent, czyli Mroczny Obłęd, gra, produkcja, która wywołuje skrajne emocje u graczy. Ja już miałem z nią styczność kilkakrotnie, natomiast jeśli chodzi o wątek fabularny, to dotarłem do około 60%, więc jeszcze może mnie gra zaskoczyć, ale już jak mówiłem, na pewno nie będę się tak bał jak przy pierwszej styczności z tą produkcją, więc nowa gra, nie przedłużajmy, rozpocząć nową grę oczywiście. No dobrze, fajny jest tutaj motyw wczytywania ekranu, czyli taki jakiś rysunek słońca z krwawiącą głową dziecka przedstawiony.
Don't forget.
Dobra, jesteśmy w wielkim, ciemnym zamku i nasz tytułowy bohater ma amnezję, czyli po prostu wyzbył się wszelkich wspomnień, zapomniał o wszystkim, kim jest, gdzie jest oraz co go tu przywiodło.
Something's completely forgotten. Shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. This is crazy. Don't forget.
Jakiś jego wewnętrzny głos cały czas próbuje do niego przemówić się, porozumieć.
I must stop him. Focus. My name is...
No i nazywamy się Daniel.
I am Daniel.
Budzimy się w tym wielkim zamczysku i mamy ogólnie przejebane. Zobaczycie, co nas czeka, co za koszmar. Dobra. Straciliśmy poczytalność, czyli po prostu zemdleliśmy. Pora wstać i się obudzić. Okej, jakaś czerwona plama tu jest. Myślę, że to krew, a ta bardziej jasna to jest wino. No ale my musimy wstać. Nie ma opcji. Zbudź się, Daniel. No szybko już, człowieku. Ścigają cię koszmary, musisz wstać. Okej, w końcu nam się to udaje. Za oknami jest burza, grzmoty i oczywiście wiecznie padający deszcz. Wprowadza naprawdę atmosferę zgrozy. Dobra, podpowiedzi. W dzienniku pojawiło się nowe zadanie. Wciśnij J. Ok, mamy tutaj notatki, pamiętnik i zadania. Zobaczmy. Podążaj za plamami płynu i znajdź jego źródło. Ok. Ale sprawdźmy wszystkie tutaj lokacje. Zawalone przejście niestety. To będzie częsty motyw, który nam uniemożliwi trasę. Mamy 0 krzesiw. One są niezbędne, żeby sobie rozświetlać drogę. Tutaj też również się coś znajduje. Pierwsze krzesiwo. Nowy przedmiot. Dobra. Jak widzicie, perspektywa, ta grawitacja trochę jest zaburzona. Cały czas się ten zamek chwieje, albo to nasz umysł jest taki chwiejny, że po prostu kamera w ten dziwny sposób jest pokazana. Będziemy musieli sobie te przestrzenie oświetlać, żeby nie zwariować do końca, bo strach tu będzie bardzo ważnym czynnikiem. O cholera jasna. Co się dzieje? Fucking shit. Ludzie, czy wy to widzicie? Coś mnie zaczynało wciągać, ale mniejsza o to. Możemy sobie wchodzić w interakcję z przedmiotami, rzucać na przykład, podnosić hełmy, tutaj takich stalowych rycerzy tych zbroi. Dobra, to ten płyn kieruje nas w tą stronę, ale zobaczmy, czy przez te wrota wielkie możemy wyjść na zewnątrz. What the fuck? O Boże. Już na nas działa to co psychodela, cholera, drzwi się otworzyły. A to chyba przeciąg tylko, nie sądzicie? Dobra, możemy też również się chować w ścianach, jeśli coś by nas goniło. No ale na razie chyba nie potrzebujemy schronienia. Okej, drugie krzesiwo. Dobra, wchodzimy tutaj do tego pomieszczenia. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Jakieś odgłosy. Kto to rozpalił ten kominek? Przecież tu nikogo oprócz nas nie ma. Bardzo ciekawe. Dobra, butelkę możemy tłuc oczywiście. Trzecie krzesiwo do kolekcji. Idziemy do wyjścia. Pora zamknąć te cholerne drzwi. Czy tutaj coś się znajduje? Nic, jakiś tekst. Dobra, kolejna szafa. Krzesiwo i miotła, ale nie czas teraz na porządki. Uwierzcie mi, trzeba uciec stąd jak najszybciej. Dobra, bardzo ciekawe obrazy, takie renesansowe, czy z okresu baroku, nie wiem. Ale widać, że ten, który miał ten zamek, był artystą. No, czemu nie możemy otworzyć tych drzwi? Okej, udało nam się to. No to pora iść schodami w górę. Mam nadzieję, że nic nas nie śledzi. Zamknijmy na wszelki wypadek te wrota. Jeśli ktoś będzie przez nie przechodził, oczywiście to usłyszymy. Dobra. <gasps> O kurwa, jakieś kroki słyszę. Ja pierdzielę, wszystko się rusza w ogóle. Dobra, jest ten płyn. O Boże! Nie! Co jest kurwa grane? Hak! Coś nas wciąga, leżymy! Boże, co to za siły jakieś oddziałujące? Muszę stąd wyjść! Ja pierdzielę, o tam znowu się drzwi otworzyły. Dwa razy, no do trzech razy sztuka. Dobra, ja może zablokuję to przejście. Nikt tu nie ma prawa wchodzić, zrozumiano? Jesteśmy po prostu całkowicie przerażeni, okej. Szafa. Nawet gdy jest przewrócona, warto ją otworzyć. Czasami naprawdę się znajdują ciekawe w niej znajdźki, na przykład oliwa, która będzie nam niezbędna, żeby mieć zapaloną lampę. Ale no otwórzmy tą szafę. Ach, trochę ciężko to idzie, ale udało się. Czy coś w niej jest? Nie, niestety, tym razem nic w niej nie ma. Okej, bardzo ciemne pomieszczenie. Nie podoba mi się to, ale warto zaryzykować. Kurwa, kolejny rycerz przerażający. Krzesiwa podniosłem. Dobra, spieprzamy stąd. Spidalamy. Jakieś robaki tam słyszałem. Dobra. Tu mamy zejście w dół, a tu kolejny pokój. Otwórzmy sobie. Bardzo jest tam dużo światła. Mam nadzieję, że tam chyba nie będzie na nas jakaś bestia czyhała. Dobra, to tylko koszula. Bieda jednym słowem. Bida i jeszcze raz bida.
What the fuck? Wszystko zgasło. Ja cię kręcę. Kucnijmy sobie i może schowajmy za tymi drzwiami. Co jest grane? Dobra, na Q i E możemy wychylać się za osłon. Na szczęście. Kurde, jaka ciemność! Nic konkretnie nie widzę. Serio. Jestem tutaj po prostu ślepy. Pamiętaj, że stojąc w ciemności stopniowo tracisz rozum. Dobra, no to pora troszkę wykrzesać tego światła. Okej, czyli tak działa krzesiwo. Jeden taki ten, wykorzystujemy wtedy jedno krzesiwo. Dobra, tutaj scena biblijna. Chrystus i dwóch morderców na krzyżu. Ciekawy motyw religijny, zawsze wywołuje to jakąś psychodelę. Jeśli połączymy to z niezdrowym klimatem amnezji. Ja pierdzielę, dobra, tu jest ten płyn, schodzimy niżej. Ale przeciąg. Piękna gra świateł przez te okna. W ogóle ten zamek to jedna wielka ruina, wszystko to jest rozwalone. Okej, w końcu dotarliśmy. Stare archiwum, teraz będzie ekran loadingu i coś ciekawego do przeczytania. Drzwi zamkną się za nim i powiem, że nigdy już nie ujrzy tego starego krawca z Berkeley Square. Kolejna samotna dusza, zagubiona w Londynie. Tak najwyraźniej miało być. Tak miało być, o! Dobra, ale zaraz mi się odechce śpiewać. Ja pierdzielę, jakieś księgi. No, normalnie jak Skyrima, szkoda, że to nie są to księgi z zaklęciami. Może byśmy zostali uratowani. Ja cię kręcę, fuck. Kolejne drzwi nam się otworzyły i wszystko, całe światło zostało zgaszone przez ten dym. No dobra. Utracone punkty poczytalności. Dobra, zamknijmy może te drzwi. Bardzo jakaś nieprzyjazna atmosfera, ta muzyka, ta ścieżka dźwiękowa to jest główny element tego strachu, cholera. Cała woda tutaj ścieka. Ja pierdzielę, wszędzie są robaki. Cholera, czy my możemy się gdzieś ukryć? Zapalić te światło? Ja pidole. Motherfucker, wariujemy coraz bardziej. Nie możemy stracić tyle poczytalności, okej. Robaki zniknęły na szczęście. Tu mamy dwa kolejne krzesiwa. Najbardziej przerażają mnie i napawają grozą te takie jęki. Co to w ogóle za odgłosy są? Kto to wymyślił? Ja pierdzielę, ale to jest ciemno. Zdupiamy stąd. Cholera. Nawet te światło tak jakoś wiruje. Przecież tu nie ma takiej temperatury dodatniej. Na pewno to jest zimno w tym roku. Ja pierdzielę, już jakieś duchy. Boże! Zaczęły się uaktywniać. Holy shit. No dobra. Tylko spokojnie, nie możemy stracić tej poczytalności, jak już powiedziałem. Tam mamy iść serio przez tą ciemność, kurwa. Dobra, mamy lampkę. Latarnia. Na F możemy ją włączać i oświetlać sobie drogę. Bardzo, bardzo dobrze, że ją w końcu dostaliśmy. To jest na pocieszenie, <laughs> naprawdę. Kolejne krzesiwo. Czy tu coś jest również? Nic nie ma. Okej. No to idziemy tam. A jeszcze tu chciałbym się rozglądnąć. Tu jest kolejne zawalone przejście. No dobra. Mówi się trudno, żyje się raz.
Spróbujmy się dostać alternatywną trasą, czyli tędy. Tym bardziej, że tu jest ten płyn. Aha, czyli to zawalone przejście również z tamtej strony było. Okej, kurwa. Tylko spokój może nas uratować. Dobra. O fuck, łańcuchy, to zwiastuje nadejście potwora. Boże, aż wszystko się trzęsie. Co to trzęsienie ziemi? Jasny gwint. Co pełno zjawisk paranormalnych na każdym kroku. Nie wiem, jak ja tu psychicznie, mentalnie wytrzymam. Ale uwierzcie mi, i tak już się nie boję jak kiedyś. Dobra, tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. Okej, świeczka. No jest dość jasno w zasadzie. Tutaj coś nie. Dobra, możemy również przesuwać te kartony. Za każdym takim zakamarkiem może się kryć jakaś niezbędna część. Tu mamy na przykład kuferek, którego nie da się otworzyć, ale możemy otwierać sobie piece. Zobaczmy, co jest w szafie. Krzesiwa, bardzo dobrze. Ile mamy tych krzesiw? 9. Jesteś okazem zdrowia. Żywotność jest na plus. Poczytalność. Głowa chyba zaraz ci pęknie, a ręce się całe trzęsą. Jezu, czy jesteśmy w najgorszym możliwym wypadku. Po prostu zwariujemy tutaj. Dobra, odkryliśmy coś. Mamy jakieś notatki.
I
19 sierpnia 1839 rok.
wish I could ask how much you remember.
Chciałbym móc się spytać, ile pamiętasz? Nie wiem, czy coś ze mnie zostanie, gdy wypiję tę miksturę.
I don't know if there'll be anything left after I don't be afraid, Daniel.
Nie bój się, Danielu. Nie mogę ci odpowiedzieć, czemu zdecydowałem się zapomnieć.
I can't tell you why, and no reason.
Dobra, wy sobie to czytajcie, możecie zastopować filmik, a ja sobie to sam na szybko przeczytam.
I choose to forget. Try to find God willing, the name Alexander of Brennenburg still invokes bitter anger in you. One last thing.
O cholera, czyli w tym koszmarze naszym za nami podąża cień, czy jakaś bestia, która nas chce dopaść.
The shadow and you must
To jest naprawdę najgorsze, co mogło nas spotkać. Dobra, mamy mały zapas oliwy, jedną buteleczkę, dolejmy ją do zbiornika latarni, dobra. To nam dało troszkę więcej światła na dłuższy czas. Okej, tu jest kolejna krew, to jest krew, na pewno to nie jest wino. Zbyt szkarłatny ten płyn. Dobra, tu nic nie ma z tego, co widzę. Spróbujmy teraz tutaj zobaczyć, czy coś się znajduje. Nie, tu również nic nie ma. Tu jest jakiś włącznik, ale może znajdziemy jednak krzesiwo. Nie no, nie ma krzesiw. Przełączmy. Cholera, to coś. Dobra, tajne przejście nam się otworzyło i znowu te robaki. Dobra, tym razem znaleźliśmy się w głównym holu. Dotarliśmy do głównego hola. Upadł na kuchenną podłogę, zalewając się łzami. Po pierwszym kopniaku w brzuch Hazel siedział w ukryciu, bojąc się, że i ją spotka kara. Hazel, dziwne imię jak na kobietę. O ja pierdzielę, coraz większe otwarte przestrzenie. Dobra, ptaki i mrok. Gra świateł, wysoki poziom reprezentuje. What the fuck? Odzyskaliśmy jakieś wspomnienie.
Alexander, is it inside the castle?
Co znajduje się wewnątrz zamku? Chodź ze mną i weź lampę, byliśmy już w rafinerii, nieprawdaż? Kurwa, otwieramy te drzwi? Ach, niech będzie. Wow! Jakaś ciecz!
Is it connected to the...
To wygląda jak mózg, w zasadzie ohydna narość, twarda giętka, nie możemy ją rozerwać gołymi rękami.
What did you call it?
Spadam stąd. Pewnie jakimś kwasem będzie trzeba ją rozerwać.
Sanktuarium, moja najcenniejsza komnata.
It lies beneath the very stone of Brennenburg.
No pod samym sercem Brennenburgu. O fuck, serio? Czy my musimy iść do sanktuarium? Zawsze mi się takie lokacje źle kojarzyły. No dobra, tam jest ta narośl, na pewno tam nie przejdziemy. Zobaczmy, gdzie jeszcze możemy iść, w którą stronę. Stąd przyszliśmy. Dobra, to tutaj jest jakaś główna sala. Jest kufer kolejny. Mamy oliwę i krzesiwo. Jakieś księgi cholerne. Fotele. Kolejne robaki. Ciekawe, czy my możemy zniszczyć te robaki. Jestem ten naprawdę ciekawy, krzesiwo. Dobra, spróbujemy w nie rzucić kartonem. Gdzie wy jesteście? Gincie, kurna. Nie da się was zabić. O cholera, dobra, poszły w pizdu. Kolejna oliwa. A co tutaj? What the fuck? Narośl urosła. Z dupy całe drzwi pokryła narośl. Już nie możemy tam przejść. Dobra, spadamy stąd, spadamy. Nic tu po mnie. Idziemy schodami do góry. Dobra, jesteśmy trochę zablokowani. No ale mówi się trudno. Pewnie szykuje się już jakaś zagadka, secret do rozwiązania. Tędy zdecydowanie będziemy szli na końcu. Tu coś jest. Zobaczmy, co przedstawiają napisy. Piwniczka winna i laboratorium. Ja pierdzielę. Cholera jasna. Ciężko to widzę. Dobra, a co jest u góry? Ale mam ciary. Och, holy what the fuck? Jakieś krzyki dziewczyny, aż mnie odwróciło automatycznie całego. Ja cię Boże, walę. Tutaj, wiadomo, pomieszczenie zabite deskami. Tu jest jakieś. Nic nie mogę przeczytać, ale mamy... O, krzesiwo. Dobra, zawalone pomieszczenie. Tutaj schody się urywają. No ale tu jeszcze coś jest. Archiwum. Czy my chcemy iść do archiwum? To jest pytanie. Archiwum, a tutaj na dole... O, krzesiwo leży tak z dupy. To dobry znak chyba. Kolejne zabite deskami drzwi. Dobra, chodźmy najpierw do archiwum. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. W ustach poczuł delikatny smak róży, racha tłukum, pomyślał, takie jak w Konstantynopolu. Widać, że nasza postać ma jakiś super wysublimowany gusta. To pewnie jest jakiś światowiec, zwiedzał Konstantynopol, to miał pewnie dużo kasy. Dobra. Nie jest za ciekawie. Ja pierdzielę. Drzwi wyważone. Rzadkie książki. O Boże, o Boże. Proszę, tylko żadne jakieś zaskoczenie. Dobra, mamy szuflady, w których może oczywiście coś być. Coś bardzo cennego. Nic z tych rzeczy. No trudno, mówi się. Mamy już i tak spory zapas wszystkiego. Dobra, kolejna notatka.
4th of May, 1839.
Wy sobie to przeczytajcie.
The unflinching Africans later that We uncovered a passage.
Dobra, to opowiada o naszej podróży z profesorem.
Tomorrow, I shall need the men.
Fabuła jest bardzo ciekawa. Cały ten wątek. Katalogi. Co tu jest w tych katalogach? Coś przydatnego? Jezus Maria, notatka. Oferuję moje usługi Aleksandrowi Barnowi zamku. Aha, czyli my taki pakt zrobiliśmy. On nas wtedy poleca. Ten koleś szlachcie, żebyśmy zdobyli wyższe stanowisko. Dobra, mamy krzesiwo. Ja wolę wszystkie szuflady sprawdzić. Kto wie, kiedy coś nam się przyda. Niezbędnego, a nie będziemy tego mieli. Dobra. Tu już nic nie ma. Boże, tu jest jakby ktoś chodził w ogóle. Czuję się. Tu jest wyjście. No dobra, idziemy tędy. Ja pierdzielę. Jakiś fotel, nic tu nie ma. Okej, te ciemności są przerażające, no, ale w gabinet musimy wejść. W gabinetach zawsze coś pisze cennego. Boże, jakieś jęki, kurwa, kto tu chodzi? Co jest grane? Jesus Christ. Ratunku, gdzie ja poszedłem? Co ja tu w ogóle robię? Masakra. Dobra, mamy krzesiwo. Im dłużej tym jestem, tym dłużej się niepokoję.
17th May, 1839.
Ręce mi się trzęsą podczas pisania. Moja pamięć tak orzuci to wydarzenie, dobra.
Today, I took some men and ventured to the dark, the crudely carved passage.
Dzisiaj poszliśmy w te starożytne tunele. Czwarty wiek, jakiś grobowiec. Aha.
I was trapped.
Znalazłem się w potrzasku, czyli nasz bohater tam wpadł do tego grobowca i go zasypało, czy coś takiego się wydarzyło. Dobra, tego jeszcze nie otwieraliśmy. Chyba. Już sam gubię się w tym, co tutaj robię. Taka psychodela. Koszule. Po co mi koszule? Boże, jakieś kroki. Holy shit. What the fuck? Jakieś prochy z tego wyszły. Jezus Maria. Okej, stare księgi. Czy ja tutaj byłem? Nie, nie byłem. No kto tu chodzi? Ja pierdolę! Won ode mnie! Duchy! I jakaś muzyka zaczęła rozbrzmiewać. Kto to gra na fortepianie? Mamy krzesiwo. Wiedziałem, że w piecyku coś będzie. Dobra. I tutaj mamy kuferek. Kolejne krzesiwo i oliwa. Spierdalamy stąd. Nie ma opcji. Jesus Christ. I ciągle te... No, co to za chore dźwięki są? Mózg mi już siada. Dobra. Mózg rozjebany. Historia lokalna. Tych drzwi nie da się otworzyć z tej strony. No nic, to idziemy tędy. Czy tu ktoś jest? Halo? Ja pierdolę. Kto to zamknął ten fortepian? Co to za jakaś moc z dupy? Czemu my nie możemy uciec? Jesteśmy tak wysoko, jakiś gęsty las, gęsta puszcza. Cholera, skończyła nam się oliwa, dobra. No, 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 niech się przeleje trochę. Dobra, weszło.
No stąd przyszliśmy przecież. Musimy się skierować tam. Ktoś tu ciągle biega! Ja pierdzielę, to nie jest normalne. Kto chce dostać z krzesła, gadać mi? Jestem niebezpieczny. Jakieś odgłosy, kurwa. Ktoś do mnie mówi. Fuck. Shit. Boże, krew. I kolejne gruzowisko zawalone. Co jest grane? Tam kapie stamtąd, czy tam jakieś ciała są, czy inny syf. Jest oliwa. Nikt mnie nie zaskoczy. Wszędzie te kamienie. Dobra, tu coś mamy, jakaś stara mapa. Same zwoje przegniłe. Okej, plany piętra. To będzie przydatne pomieszczenie. Tutaj mapy. Dobra, wchodzimy do plan piętra. Coś tu się znajduje. O, krzesiwo, krzesiwo. Mamy, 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 mamy. Wow! Odzyskaliśmy kolejne wspomnienie.
Much of the castle is
Znaczna część zamku jest stara, osobiście nikt jej nie oglądał. Gdy doszły tutaj cień, niektóre części fortecy zaczynają się rozpadać.
Shadow arrives. To
Czyli ta bestia jest taka silna, czemu nikt mnie o tym nie poinformował wcześniej?
Right timing. Let's do what we can.
Dobra, krzesiwo, oliwa, krzesiwo.
There is much to be done about the wards. We should reinforce structures.
Zaklęcia już nie zmienimy, ale możemy wzmocnić słabe elementy konstrukcji.
There's a risk in on us, especially downstairs.
Ziemia zacznie się trząść, a na niektórych poziomach, zwłaszcza tych dolnych, dojdzie do zawałów.
Here, here,
Tutaj, tutaj i tutaj wielu służących, żeby się tym zajęli, wyślemy.
get the servants working on it.
O Boże. Co ja tutaj robię? Kolejny raz się pytam. Głucho. Wszędzie! Ja pierdolę, wszystko się wali! Jezus Maria. Całe przejście się zawaliło. Jakaś notatka, a w szufladach krzesiwo. Dobra, tym razem sobie rozpalimy te krzesiwo, żeby już nie marnować tej oliwy i na spokojnie sobie otworzymy wszystkie szufladki tego rozwalonego, zjedzonego przez korniki biura. Okej, co tu pisze? O ja pierdzielę, padamy, padamy, nie! Ach, fuck, i zemdleliśmy. Jednak nas tutaj ta sytuacja przerosła. 17 maja 39 roku. Łomotałem w kamienną ścianę chyba przez wieczność, ale wreszcie dotarło do mnie, że to nie ma sensu, byłem uwięziony. No dalej, kolejny tekst, please bitch. Nie mogę nic przewijać, co jest? Ciemność, jedna wielka ciemność.
I fell to the ground, gasping for air, trying to
Upadłem na ziemię, łapiąc powietrze, próbując się skupić. Wtedy właśnie ujrzałem nikły niebieski poblask.
I saw blue shimmer.
Co ty masz za schizę, koleś, man? Fuck! Faktycznie, biegniemy tam, nie ma opcji.
Body was heavy to carry.
Moje słabe ciało było ciężałe, ale zdołałem dodrzeć się do tego światła.
I managed to push myself toward the
Szybciej! Run, Forrest, run!
It was
Ono na mnie czekało, otaczało mnie mroczną nicość, a ja już snułem ku mistycznemu blaskowi.
enclosed in dark nothingness. I felt myself drawn
Bier to w łapy, jakiś artefakt. Wow! Wyciągnąłem ręce, zamknąłem je w mych dłoniach.
A faint glow escaped my fingers began to spark brightly and spirit me away.
A światło przelało mi się przez palce, i zacząłem się unosić, pokazał mi obce wspomnienia o spiralnych wieżach, nieskończonych się pustyniach, niemożliwej geometrii.
Memories of spiral towers, endless And impossible geometry.
Ja pierdolę, ale Normalnie jak po jaraniu zielska. Bo po haszyku taka faza.
The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted.
Potem pamiętam tylko zgrzytliwy dźwięk podnoszonej płyty i głosy Arabów, którzy mnie wyciągali. W rękach trzymałem prawdziwy artefakt.
The voices of the Arabs pulling me to safety.
What the fuck?
Grasping firmly in my hands was the broken prosthetic.
Dobra, to jest jakaś rozwalona ściana. Ej, sorry ludzie, ale właśnie zaczynają sąsiedzi wiercić znowu na kolejnym filmiku. Dobra, chyba ten odcinek tutaj zakończymy.
When you activate
No to cześć, trzymajcie się.
you hear If it stops, you'll have to start over.
O, skończyli wiercić. Słuchaj, tu jakieś trzeba księgi uruchomić, z tego co wiem.
Isn't all this excessive?
Okej, jedna księga.
You can never be too careful with that.
Jest są jeszcze jakieś takie wystające. Druga księga. Szybciej, bo coś mnie będzie ścigać zaraz z tego co wiem. Dobra, szybko! Jest trzecia księga, trzecia księga. Dobra, udało nam się przejście tajemne otworzyć do gabinetu jakiegoś, ale porozglądajmy się. Oliwa. Coś za tymi kartonami nic. Tu co jest? Nie da się otworzyć tych drzwi, bo są zamknięte. Tutaj coś się znajduje, nic. Dobra, trzeba rozwalić te szkło. Nie, może nie ty, może to będzie lepsze. No, wychodź kartonnie. O, pięknie. Kolejnym wspaniałym środkiem wiedzy z Altstadt. Aha, czyli tu takie mamy rozmyślania, ble, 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 masy historii, wspomnień, wszystkiego, fabuła się kręci, tak, jest git. Okej, przeczytajcie sobie jak chcecie. Ja na razie nie będę na to zwracał uwagi. No, przestańcie wiercić, ludzie, akurat w tym momencie znowu nam się to przytrafia. Dobra, potrzebna nam kolejna oliwa. No to ja się żegnam. Oczywiście zaopatrzyliśmy się w klucz do piwniczki winy i coś się znowu zawaliło. Jest jakiś kurwa wróg nas tutaj próbuje zaatakować. Chowiemy się do szafy. Okej, no zamknij te drzwi. Dobra, jednak nic nas nie zaatakowało. Kolejne notatki, w tym razem w szufladzie. Brum, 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 wyłączcie te wiertary, ludzie. Tutaj pracuję, nagrywam, nie widać. Dobra, w kolejnym odcinku już nie będzie tego problemu. Cześć, trzymajcie się, proszę lajki, suby, to mnie zmotywuje do następnego filmiku. Elo!